Cześć, tu Damian, witam Cię w nowym materiale na moim kanale o warcabach. W Osiecznej koło Leszna w Wielkopolsce zakończyły się półfinały 44. Mistrzostw Polski w warcabach stupolowych. Turniej ten wyłonił ósemkę zawodników, którzy wraz z trójką ubiegłorocznych medalistów oraz osobą reprezentującą dziką kartę zmierzą się o tytuł Mistrza Polski 2020. W kilku epizodach przyjrzymy się najciekawszym momentom tego turnieju, a na początek dwie partie, które specjalnie dla widzów kanału Warcaby przeanalizował Karol Cichocki, czyli jeden z najlepszych zawodników kraju i przy okazji jeden z faworytów do zwycięstwa w turnieju finałowym. Zapraszam na odcinek. Półfinały Mistrzostw Polski to bardzo charakterystyczny i jedyny w swoim rodzaju turniej, dlatego że na krótkim, siedmiorundowym dystansie nie ma miejsca na wpadki, a nawet remisy z teoretycznie słabszymi zawodnikami mocno komplikują szanse awansu. W partiach, które zobaczymy, Karol grał z teoretycznie słabszymi zawodnikami, natomiast nie takimi, którzy za chwilę wpadaliby na kombinację, a partia kończyła się po kilkunastu minutach. Tym bardziej w takich partiach długofalowo musimy pokazać swoją wyższość i takie partie wygrywać. W pierwszej partii białymi grał Marcin Chęsiak, a czarnymi oczywiście Karol Cichocki. 33-28, 18-22 i jak zaznaczył Karol w debiucie miał plan wyprowadzania pionów do centrum. 38-33, 12-18, 31-26, 7-12, 37-31, bardzo popularny debiut. 19-23, Karol wymienia do przodu, zajmując centralne pole 23 i zyskując tempa. Nie boimy się oczywiście wymian białych typu 33-28, bo tylko i wyłącznie pozwala to czarnym umacniać centralną pozycję, a białym piony z centrum usuwa. 31-27. To jest wymiana Marcina, która jest zdecydowanie niepotrzebna i zbyt pasywna w tej pozycji. Na pewno można było wybrać inne, spokojniejsze plany gry. Tymczasem oddaje inicjatywę na swoim długim skrzydle i pozwala czarnym na to skrzydło właśnie powoli się rozwijać. 10-14, 42-38, 14-19 standardowe wyciąganie pionów i kolejny ruch, na który na pewno na miejscu Marcina bym się nie porwał, czyli 47-42. Pionek 47 to bardzo ważny pion do obrony długiego skrzydła czarnych i na pewno po takim zagraniu może się zapalić lampka nad głową czarnych, żeby faktycznie na to skrzydło przeciwnika grać. Za wcześnie na pewno warto było zamiast tego rozważyć ruch 36-31 i ogólnie walczyć o kontrolę pola 27, a nie oddawać w ten sposób inicjatywę. Po 47-42 białe zagrały 5-10, 34-29, białe wymieniły na bandę 10-14, 44-39 i Karol zagrał 16-21. Jak zaznaczył, rozpoczyna atak na długie skrzydło przeciwnika. Bardzo poprawny plan, zwłaszcza z uwagi na puste pole 47, o którym mówiliśmy przed chwilą.
50-44, 1-7, 30-25, 11-16, 32-27. Ok, w ten sposób może i Marcin przerzuca piona do centrum, zyskuje tempa, ale co więcej stwarza troszkę słabości pionem 28 w swojej pozycji, bo po ruchu 16-21 znów Karol zauważa, że słaby osamotniony pion na polu 28 daje możliwość podchwycenia, czyli stwarzania gróźb wokół tego piona ruchami 18-22, 18-23. 41-37, 18-22. Karol rozpoczyna plan podchwycania piona 28. 37-32, 6-11, 46-41, 13-18, 41-37, 11-16, 37-31 i 8-13. Kolejny bardzo ważny i bardzo solidny ruch ze strony Karola, z uwagi na to, że Marcin przyszykował pionami 36 i 31 możliwość wymiany 31-27 i odzyskania kontroli, próby odzyskania kontroli nad podchwyceniem piona 28. Natomiast ruchem 8-13 Karol ustawia bardzo silną kolumnę 9, 13, 18. Więc po takiej wymianie Marcina sam ma kolumnę do tego, żeby skontrować wymianą 18-22. Przykładowo popatrzmy, jak to by wyglądało na planszy. Jeżeli dochodzi do takiej wymiany, od razu potem Karol może wymienić w ramach kontrofensywy i teraz warto zobaczyć na pierwsze trzy kolumny na krótkim skrzydle białych, gdzie w ogóle nie ma ich pionów. W tej sytuacji Marcin był zmuszony zagrać na swoim krótkim skrzydle, zagrał 40, 34, a Karol 2-8. Niestety teraz Marcin jednak zdecydował się na tę wymianę 31-27, o której mówiliśmy przed chwilą. Na pewno nie była to dobra decyzja, lepiej było próbować grać drugim skrzydłem i w jakiś sposób wytempować Karola, żeby aż tak inicjatywy na swoim drugim skrzydle nie oddawać. Oczywiście po wymianie się dzieje to, co założyliśmy wcześniej, a potem Marcin zagrywa 34-29. W odpowiedzi Karol 8-13, a 39-34 zagrywa Marcin. Miał możliwość popełnienia błędu, oczywiście po ruchu 42-37, wymiana czarnych 20-24 z biciem na pole 24 i nieuniknionymi groźbami, dlatego że teraz grożąc 24-29, czarne zmuszają białe do zagrania 48-42, a potem bez problemu realizują plan złapania przeciwnika w kleszcze 12-18, potem 18-23, przed którym za chwilę nie będzie żadnej drogi ucieczki. W takim wypadku 42-37 nie można było zagrać, Marcin zagrał 39-34, a Karol bardzo silna wymiana 21-27 z biciem na 27. Zobaczmy, że bardzo słabe skrzydło długie, białych dodatkowo nie może się w tym momencie rozwijać, bo ani nie można zrealizować jakiejś wymiany 38-32, a ponadto nie może teraz biały wyjść 42-37 z uwagi na groźbę, jaką Karol w tym momencie zastawił, bo po tym ruchu po prostu czarne oddają 21-27 i 2 za 3 bezproblemowo wygrywają partię. W takim wypadku Marcin zagrywa 44-40, Karol 20-24, 20-24 z biciem na 24 i Marcin zagrał 34-30. Wydaje się, i tak też napisał Karol, że jeszcze lepszym wariantem na chwilę obecną byłoby zagrać faktycznie 34-29. Teraz Karol kontynuowałby 13-18, bicie 18-23, 40-34, odbijają czarne piona i po wymianie białych 43-39, bicie, bicie. Pozycja białych jest bardzo trudna, ale jeszcze z jakimiś szansami na remis, gdzie mają możliwość wreszcie ruszyć pionami ze swojego długiego skrzydła. Natomiast po Marcina zagraniu 34-30 w ostatnim ruchu, Karol po prostu spokojnie zagrywa 13-18, za chwilę grożąc z wejściem 18 na 23. Marcin zagrywa 40-34, teraz w tej pozycji nie mógł przykładowo zagrać 42-37, bo spotykało się to z taką fajną dwuwariantową kombinacją 14-20, białe zabijają dwa piony, Karol odbija, Marcin bije. I teraz można albo zagrać 7-11 i po biciu białych zabrać 3 piony, albo spróbować zagrać 27-32 i z biciem na większość i odbiciem białych wejść na damkę na 47 i bez problemu wygrać tę partię. Wracając do pozycji, która miała miejsce w partii, ten ruch 40-34 też raczej już kończył zmagania, natomiast może najlepszym wydawało się jakoś w tej pozycji po ruchu 13-18 czarnych zagrać 28-23. Oczywiście pozycja jest bardzo trudna, wręcz beznadziejna, bo mimo tego, że pionów jest po 9 z obu stron, to bez problemu czarne powinny się przedrzeć na długim skrzydle białych, ale dawało to jeszcze chociaż chwilę kontynuacji, a tak to partia skończyła się bardzo szybko, dlatego że po 40-34 Karol zagrywa 18-23, Marcin 43-39, oddaje piona, chcąc odebrać za chwilę tego stojącego na polu 24 ruchem 34-29, ale na to Karol zastawia 17-21 i w tej sytuacji nie może Marcin atakować 34-29, co zresztą w partii zrobił, a po czym mógł się spotkać z większościową pułapką 22-28. Oczywiście nie może bić jednego piona na 20, musi odbić 2 na 31, a Karol zabiera 2 na pole od damki i za chwilę tę partię wygrał. Wrócimy jeszcze do tego wariantu. Gdyby nie zdecydował się na takie zagranie Marcin w tej pozycji, a na przykład zamiast 34-29 zagrał 45-40, Karol mógł spokojnie poczekać 21-26, a na 34-29 w tym momencie, oprócz wcześniejszej groźby, jest jeszcze 27-32, czyli takie 2 za 3 większościowe.
Ponadto, gdyby w tej wcześniejszej pozycji po 17-21 zagrał na przykład 42-37, to tutaj Karol miał plan grać 21-26, a po 37-32, 26-31, bicie 22-28, bicie i 24-29, oczywiście z bezproblemowym przerywem, pionem więcej i szybką wygraną w partii. Tak jak mówiliśmy, wracając do tego, co zagrał Marcin, 34-29, a na to Karol 22-28, bicie, bicie, odbitka 31-27, 2 za 2, ale po ruchu 19-23 czarnych, gdzie mają piona więcej, gdzie mają piony stojące bardzo dobrze, bardzo sensownie, bez żadnych nadziei dla białych na przeryw, a gdzie czarne idą po prostu na długie skrzydło, białe nie miały co więcej niż tylko się poddać. Bardzo fajnie zrealizowany plan od samego początku, kiedy zobaczyliśmy już w pierwszych ruchach słabość ze strony przeciwnika, plan gry, który pozwolił partię wygrać w dosyć zdecydowany i znaczący sposób. Nie podlega żadnej dyskusji, że Karol był stroną zdecydowanie dominującą w tej partii. Zapraszam na kolejną do analizy. Druga analizowana partia, Krzysztof Kortas, Karol Cichocki. Krzysiu zagrał białymi 31-26, a Karol odpowiedział 20-25. Jak zaznaczył, celem debiutu było odejście od teorii i doprowadzenie do skomplikowanej pozycji w partii. 36-31, 15-20, 41-36, 10-15, 46-41, 5-10, 33-28, a Karol wymienia 19-23, bijąc na 23 z planem zajęcia pól 25 i 23 oraz rozwijania pionów do centrum. Dalej możliwe wtargnięcie na pole 29, potem z planem ruchami 20, 24 i 24, 29. Krzysiu zagrał 31-27, Karol 10-14, 39-33, 13-19, 44-39, 8-13, 49, 44, 2-8, 36, 31, 20, 24 i 33, 28. Po kilku ruchach standardowego wyciągania pionów teraz mamy dosyć istotną pozycję, dlatego że Karol decyduje się wymienić 17-21. Teraz po biciu 26 na 17 Karol bije dwa piony, a białymi Krzysiu Kortas musi oczywiście zabić 2 na pole 20, po czym Karol odbija 15-24 i jak pisze, to wybicie nie jest dla niego groźne, dlatego że białe nie mają jak odnieść korzyści z tytułu współpracy pionów 23 i 25, a dodatkowo pion 25, czyli ten bandowy, ogranicza białe na ich krótkim skrzydle. Krzysiu zagrał 42-38, Karol 24-30 i tym wybiciem chciał dalej ograniczać krótkie skrzydło białych i związać te 6 białych pionów, czyli 50, 45 i te, które są dalej w linii dwójnika za nimi. 41-36 zagrały białe, 6-11, 47-42, 14-19, 27-22. Białe musiały grać coś, z uwagi na to, że są mocno poograniczane ze wszech stron groźbami kombinacyjnymi i nie tylko, zdecydowały się na wyjście na pole 22.
Karol zagrywa 12-18 z uwagi na to, że w pozycji otwartej z pionem białych na polu 22, czyli tym, które przed chwilą Krzysiu zajął, ważna jest dla obu stron kontrola nad polem 29. Jak najbardziej się z tym zgadzam. Teraz planem Karola było to, żeby rozbić kolumnę białych 48, 42 i 37, po tym jak białe odbijają tego piona ruchem 37, 31. 8, 12, 34, 29 z biciem i 16, 21. Karol stara się izolować piona 22. Kolejny ruch 21, 26 pozwoli mu na atakowanie 12, 18, gdzie biały będzie musiał się tak naprawdę martwić, jak tego piona obronić. 42, 37, 21, 26, 32, 28 i teraz Karol odbija 19, 24. Dlaczego to robi? Dlatego, że gdyby teraz próbować zaatakować piona 22 ruchem 12, 18, to białe wystarczy, że poczekają na przykład 45, 40, oddadzą drugiego piona trzeciego, zabiją 3 i cały nasz plan niestety nie zostanie zrealizowany, dlatego że w tym momencie po wybiciu pozycja jest równa. Wracając do pozycji, tak jak mówiliśmy wcześniej, Karol wymienia 19-24 do tyłu, a Krzysiu zagrywa 36-31. Zdaniem Karola lepsza forma obrony dla białych to zagrać 39-34, wymienić tego piona do kolumny, a teraz po ataku 12-18 po prostu wbić się na pole 17, dlatego że teraz gdyby czarne próbowały kontynuować atak białego piona przykładowo ruchem 3-8, po czym białe mogłyby odpowiedzieć 43-39, jakieś 1-6, żeby za chwilę zaatakować 12-18, no to białe grożą tym, że oddadzą tego pionka z 17 i jeszcze jednego, i jeszcze jednego i w ten sposób pięknym mosteczkiem uniemożliwią realizację takiego planu czarnym. No ale Krzysiu zagrał 36-31, 12-18, atakuje to Karol 31-27, 14-19, 45-40 i 9-14. Białe grają teraz 37-32 i jest to dosyć określający dalszy plan białych ruch, dlatego że zamykając to pole dają możliwość takiego zagrania planu czarnym jak 7-12, 12-17, czyli wzięcie w kleszcze białych i potem jakieś groźby 19-23, może 26-21, przed którymi wcale tak łatwo nie będzie się obronić. Karol zagrał 30-35, 40-34 i 14-20. W ten sposób też rozważa możliwość wejścia na pole 24, sprowadzenia partii do pozycji klasycznej, w której można powiedzieć, od razu widać na pierwszy rzut oka, że białe są bardzo mocno ograniczone, ciężko im będzie się w jakikolwiek sposób rozwinąć na ich krótkim skrzydle, przeszkadza im też również w tym pionek 35.
Białe zagrywają 39-33, co ciekawe, po 34-29 była w tej pozycji bardzo fajna ukryta kombinacja z wpuszczeniem przeciwnika na damkę, oddaniem dwóch kolejnych pionów i w ten sposób oddając w sumie 4, zabijając też 4. Za chwilę czarne mogą się przerwać na damkę i oczywiście bezproblemowo tę partię wygrać. W takim wypadku 34-29 to był ruch, na który musiały się właściwie... Przepraszam, 39-33, a następnie po 7, 12, 34, 29 ruch, na który zdecydowały się białe. 20-25, 48-42 i 12-17. Teraz oczywiście zostawiają czarne groźbę w dwie strony, 19-23, żeby nie bić na damkę, nie dając takiej możliwości czarnym. Białe muszą poświęcić piona, grają 29-23 i po podwójnym biciu atakują 27-21, dając czarnym wolne tempo i dosyć swobodną możliwość wyboru dalszego planu gry. Karol się zdecydował na 30-34 i po biciu zaatakował 34 na 40, czym sprowadził piona na 45. No i teraz jego plan wydaje się dosyć prosty, aby w kolejnych ruchach pion 35 przewędrował, oddał się pod piona 50, a pionek 45 będzie miał drogę na damkę bezproblemową. W takim wypadku 38-33 zagrywa Krzysiu Kortas. Teraz oczywiście nie można wychodzić tym pionem, bo potem Krzysiu by zagrał 43-38 i groźby wymian albo uproszczeń byłyby nieuniknione. Dlatego Karol zagrywa 11-16, no i dosyć duży błąd znów popełnia Krzysiu, dlatego że zagrywa 42-37. No wydaje się, że dużo lepszym ruchem oczywiście było 43-38, bo teraz chociażby czarne nie mogą wyjść 35-40, dlatego że wtedy jest wymiana 1 za 1 i ta pozycja nie jest dla czarnych wygrana. Natomiast po 42-37 ten ruch 35-40 można już zrobić. 33-29 próbują się dalej bronić białe, 25-30, 29-23 i to jest ruch, który w bardzo efektowny sposób kończy partię kombinacją, bardzo niewidoczną, bardzo efektowną. 3-8, oddajemy kolejne dwa piony i takim biciem jakby piętą od tyłu 5 pionów czarne zabijają, bijąc na damkę na pole 49. Bardzo fajny, efektowny sposób na wygranie partii, na zakończenie bardzo ciekawego planu, który był stopniowo przez czarny realizowany. Jeżeli podobają Wam się takie analizy, wynieśliście z nich coś ciekawego, to jak najbardziej proszę o pozytywny komentarz pod spodem w tym filmie, oczywiście zostawienie łapki w dół, subskrypcję i oczywiście jeżeli chcielibyście mi zasugerować przeanalizowanie konkretnych partii albo partii konkretnych zawodników, to zapraszam do udziału w dyskusji pod tym filmem. Tymczasem dziękuję Wam za obecność na dzisiejszym materiale i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!